Witaj na Polski Codziennie. Jestem Monika. Jeśli chcesz doskonalić znajomość języka polskiego, ale równocześnie pasjonuje Cię rozwój osobisty, chcesz zmienić coś w swoim życiu, chcesz, aby Twoje życie było lepsze, bardziej świadome, chcesz nauczyć się, jak być bardziej szczęśliwy, szczęśliwa i bardziej pozytywny, pozytywna, ale chcesz uczyć się tego po polsku, jesteś we właściwym miejscu. Słuchaj, zastanawiaj się, odpowiadaj na pytania i rozmawiaj co tydzień ze mną i innymi ludźmi, którzy dzielą Twoją pasję. Cześć, dzień dobry, jak się macie? W tym tygodniu rozmawiamy na Polski Codziennie o prokrastynacji lub o odkładaniu rzeczy na później. Tak mówimy również po polsku o prokrastynacji. Ktoś prokrastynuje albo odkłada rzeczy na później, odwleka zrobienie czegoś. Jeśli słuchałeś lub słuchałaś mojego ostatniego podcastu zeszłego tygodnia, już wiesz, że formuła treści na Polski Codziennie zmieniła się. Jeśli nie słuchałaś mojego podcastu, zachęcam, aby to zrobić. Link do podcastu z zeszłego tygodnia jest w opisie do tego wideo. Tak czy siak, bez wchodzenia w szczegóły, które wyjaśniam w tym podcaście w zeszłym tygodniu, chcę podkreślić, że Polski Codziennie nadal jest miejscem do doskonalenia języka polskiego, ale od teraz z materiałami, które pomogą Ci także ulepszyć Twoje życie, zmienić je na lepsze, nauczyć się więcej. Jak powiedziałam tydzień temu, Polski Codziennie jest dla Ciebie, jeśli chcesz mówić lepiej po polsku, ale równocześnie pasjonuje Cię rozwój osobisty. Chcesz, aby Twoje życie było lepsze, bardziej świadome. Chcesz nauczyć się, jak być bardziej szczęśliwy, szczęśliwa i bardziej pozytywny, pozytywna, ale chcesz uczyć się tego po polsku. I jednocześnie chcesz rozmawiać o tym po polsku w naszej społeczności. Będziesz też rozmawiać ze mną i z innymi. Co tydzień będę więc udostępniać Ci mój nowy, dodatkowy podcast tutaj na YouTube Polski Codziennie oraz na Spotify Polski Codziennie. Ten dodatkowy podcast przygotowałam jako coach Monika, jako life coach, learning coach czy terapeuta psychologii pozytywnej. Do tego materiału, do tego podcastu będziesz mieć przygotowane specjalnie dla Polski Codziennie materiały dodatkowe, transkrypcje oraz pytania, które po pierwsze pozwolą Ci lepiej zrozumieć treść podcastu, Po drugie, zwrócą Twoją uwagę na pewne zagadnienia, tematy, które uznam za najważniejsze. Po trzecie, pomogą Ci przygotować się do rozmowy po polsku. Jak powiedziałam tydzień temu, za niedługo, jak będzie nas więcej na Patreonie, będziemy regularnie się spotykać i rozmawiać po polsku. Wszystkie te materiały dodatkowe są dostępne na Patreonie. Tam też dostaniesz link do spotkania ze mną i innymi członkami naszej społeczności Klubu Polski Codziennie za niedługo, mam nadzieję. Ok? Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Teraz powiem kilka słów o tym podcaście, który przygotowałam jako coach Monika na dzisiaj dla Polski Codziennie. To podcast o prokrastynacji, czyli o odkładaniu na później. Mówię w nim o ludziach, z którymi naprawdę się spotkałam, z którymi pracowałam i którzy być może mają takie same problemy jak ty. Prokrastynacja nie jest wyłącznie zła. Nie mówię, że jest dobra, ale są takie sytuacje, w których odkładasz coś na później nie dlatego, że jesteś leniwy albo leniwa. Czasami się boisz. Czasami jesteś zobligowany, zobligowana do robienia czegoś, czego nie chcesz robić, co jest niezgodne z twoimi pasjami czy z systemem wartości. Bardzo dokładnie wyjaśniam w tym podcaście, jak to działa i wyjaśniam to na przykładach. Kliknij więc na link w opisie do tego wideo i koniecznie tego posłuchaj. Jak słuchać polskiego kontentu, polskiej treści? Najpierw posłuchaj bez transkrypcji. Zobacz, ile zrozumiałeś, zrozumiałaś. Potem otwórz sobie polską transkrypcję i słuchaj jednocześnie czytając tekst transkrypcji. Zrób to wiele, wiele razy. Może pięć, może dziesięć, a może będziesz tego słuchać dwadzieścia razy. To nic złego. Musisz rozumieć sens globalny, to znaczy około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent audio. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Staraj się zrozumieć sens globalny. Potem przeczytaj pytania. Zobaczysz, o ile więcej będziesz rozumieć, jeśli przeczytasz pytania, a potem postarasz się na nie odpowiedzieć. A potem Potem czekaj na wiadomość ode mnie, kiedy zaczynamy rozmawiać. Na koniec ostatnia rzecz. Koniecznie daj mi znać, czy podobał Ci się podcast, czy czegoś się nauczyłaś, nauczyłeś, czy masz doświadczenia z prokrastynacją, złe czy dobre. I zrób mi przysługę. Udostępnij ten podcast i wideo o prokrastynacji, aby mogły trafić do większej ilości osób. Dziękuję za dzisiaj. Teraz kliknij w link do wideo o prokrastynacji. Życzę Ci wspaniałego dnia. Buziaki, cześć!